Bo pani to nazywa terroryzmem. Oni uważają, że to jest praworządność.
No albo się dostaną do Krajowej Rady Sądownictwa przez ustawę, o której przez siedem lat wrzeszczeli, że jest niekonstytucyjna i niezgodna z prawem europejskim. Czy pan uważa, że jakby pan Bodnar swoje wariackie e, pomysły wprowadził, to nie byłoby chaosu, tak? Niech wybierają, no ale niech zaprzestaną tych bajek na temat tego, jak to było niekonstytucyjne czy niezgodne z prawem europejskim, bo to są bajki. I, i ten, ta hipokryzja chyba jest już dostatecznie obnażona, żeby społeczeństwo widziało tych hipokrytów. Więc proszę mi nie wkładać w usta tego, co oni robią, bo ja się tak nigdy nie zachowywałam. I nie będą mówić o planie B, C, D i E. Bo to nie jest przywracanie praworządności, to jest niszczenie struktur państwa. Trudno się nie cieszyć. Więc są w tej chwili, jakby na to nie patrzeć, niezależnie co będą robili z nami, co będą próbowali robić, to są po prostu no, w odwrocie zupełnie.
Sylwester Latkowski, zapraszam do po dwudziestej.